W sobotę trzynastego maja w Bągarcie odbyły się gminne obchody Dnia Strażaka połączone z siedemdziesięcioleciem założenia Ochotniczej Straży Pożarnej w Bągarcie. Uroczystości rozpoczęły się od uroczystej mszy świętej w intencji strażaków, następnie w asyście orkiestry strażackiej poczty sztandarowe oraz pododdziały O S P przemaszerowały pod miejscową remizę, gdzie odbył się uroczysty apel. Jak przystało na tak ważną uroczystość, były odznaczenia i wyróżnienia dla strażaków oraz podziękowania dla sponsorów wspierających lokalne O S P. siedemdziesiąt lat istnienia O S P Bągart było doskonałą okazją do przypomnienia założycieli tej jednostki. W czasie uroczystości została również poświęcona figurka świętego Floriana, patrona strażaków, która stanęła przed remizą strażacką.
Dzisiejszy dzień to nie tylko wspaniały wasz mągarcki jubileusz, waszego, waszej O S P. To również święto strażaków. To święto wszystkich tych, którzy tak na co dzień chronią naszego mienia, chronią nas i nasze zdrowie. To wam z całego serca dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję druhnom i druhom, życząc wam wiele, wiele zdrowia i tych szczęśliwych powrotów do domu. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Czcigodni strażacy, szanowni państwo. siedemdziesiąt lat to trzy pokolenia, trzy pokolenia ochotników, którzy gotowi, zwarci do niebezpiecznej, często trudnej i niespodziewanej służby. Pozwólcie więc, że z tego miejsca w imieniu Banku Spółdzielczego w Dzierzgoniu, trochę starszego mimo wszystko, złożę Państwu najserdeczniejsze życzenia, by ta służba trwała, by była jak najbezpieczniejsza. I, i powiem tak, no, siedemdziesiąt lat w przypadku człowieka to często już takie lekkie przekwitanie, a my widzimy, że O S P w Bągarcie to w czasie kwitnienia, bo wprawdzie samochód może trochę starszy, ale proszę zobaczyć, w czym stoi. Jaka piękna remiza, więc życzymy, e, dalszego rozwoju i dokładamy kolejną cegiełkę, fotorejestrator, który na pewno Państwu się przy-, e, przyda na ręce przewodniczącego.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że jestem dzisiaj z Wami. Dziękuję Pani burmistrz za zaproszenie, dziękuję strażakom. No, chciałem złożyć gratulacje z okazji siedemdziesięciolecia. To jest faktycznie e, piękna rocznica. siedemdziesiąt lat to nie jest e, jakaś dekada, to nie jest, to już jest tradycja, to już są pokolenia, także wszystkiego najlepszego, gratulacje i żeby straż pożarna, zwłaszcza ta ochotnicza, ta straż, która jest najbliżej w Bągarcie, rozwijała się tak samo jak w tysiącach, setkach e, mniejszych miejscowości.
Którą masz. I do góry z nami skacz. Rozwiń swoje skrzydła, leć ponad chmurami. Otul Się powietrze i wiruj razem z nami. Unieś się wysoko, w słońcu ogrzej swoją buzię. Taką przybij piątkę i lataj jak najdłużej.
Oddech weź i rozłóż ręce, fruwaj lekko przy piosence. Tu w obłokach śpią marzenia.
Obudź się i głośno śpiewaj.
Niech się nad ziemią tak.